No, miesiąc nie było Mirasa, nie? Ale trzeba przypomnieć sobie szybko drużynkę. Szybki kurka, check. Eee, Jeremi, <clears throat> znany jako Miloslowic. Eee, Rolande, Roland, kurka. M- Martin, Maroon pięć, Modric na bramce. <laughs> Nie, Modric na ataku. Diagostino, nasz D J teamowy. Otto i Savicevic. Savicevic na obronie stoi, wiadomo, to jest kurka. On na tym stoi. <laughs> Na bramce stoi, on w sportowych butach nie wpuszcza, nie? W ogóle zdojebane ma kozaki, nie? Ja bym chciał go zobaczyć. Pokaż mi swój equipment, bo ja chcę zobaczyć te kozaki. Takie filcaki dojebane, że ja nie wiem, czy on w teledysku Billie Jeana nie występował. <laughs> Jebany, kurwa. Dobra, never mind. Trzeba wrócić, kurka. Ale jakieś skillsy można rozdać. Kurka, wszystko w siłę, nie? Z tego co pamiętam, to yy, była Hellmansiarnia i wszyscy rzucali Hellmansami. Throwing, throwing na maksa normalnie. Pokaż. Equipment, no, hand granaty same, no i o to chodzi, mister Bombastic, kurka. I tak, <clears throat> skończyło się na Warsaw, City at War i stąd trzeba spierdalać, bo tutaj, kurka, się do nas ten Barilla rzuca. Ale Warszawa walcz, ja tam wrócę. Mirek, kurka, zaprowadzi tam N K W D-owski porządek. O, nie będzie tak. <laughs> Ile to zostało w ogóle? dwieście pięćdziesiąt typa. Dobra, mi się wszystko przypomniało, ja już wiem, co w tej Warszawie jest. W tej Warszawie są te pieprzone te. Kurka, skąd ta chrypka? <coughs> Dobra, Kennel, Keitel.
Masz w pizdę, nie?
Charge the enemy. Popy. Kurka się klika. Dobra, słuchajcie, hold the position. Ja, kurka, mi raz już tu... Skąd mam tą spluwę w ogóle na plecach? Co to jest? <laughs> Dajcie mi, kurka. <laughs> A właśnie, zrobiłem ten. W bagu mam y, granaty, czy nie? Co jest tutaj w moim staszu? Kopa normalnie na skrzynę, ale... Czekaj, pokaż mi co masz. Nie masz, dobra. A jest, mam. Dobra, nie zrobiłem tego błędu. Ale to moment, bo ja tu coś odjechałem. Aha, to karę w drum magazinę, dobra. Dawać mi ten. Ja tu, kurka, zaraz naprawię tą sytuację. Kurka, łap tam, gościu, normalnie. Czekaj, wyżej trochę. Dobra, czekaj, momencik. Czuję się, jakbym z artylerii w Headlet Luzie strzelał. Kurka, walę normalnie Hellmansa tam. Dobra, trzeba szybką cofkę po granaty zrobić. O nie, Jeremi, słoneczko. Wymianka granatów normalnie. Hajnówka sztuki. Normalnie, gościu, weź z tym koniarzem tutaj, nie pajacuj, bo... Kurka, ja nie mam czasu na twoje głupoty. Kontrolny. Dobra, kontrolny nie wyszedł. Tam. Irek, kurka. Dobra, troszkę wyżej trzeba rzucać. Dawiciewicz na obronie, normalnie. <laughs> Chłop tam ma nieskończoną ilość, gościu. On ma pod pazuchą tyle granatów, że ty nie jesteś w stanie sobie w ogóle tego wyobrazić. Co tam się dzieje u niego pod pazuchą, nie? On nawet starego ma pod pazuchą. Normalnie otwiera pazuchę i stary wyskakuje z kieszeni wewnętrznej, nie? Co, już spierdalacie?
Aha, i to taka easy walka była? A Miras tu żonglował granatami, kurka. Twój stary zasiłkiem, kurka, dwudziestego. Kurka, nie masz grania tam w pokoju. Wypierdalaj. Dobra, stu dziewięćdziesięciu trzech rozjebany. Kajtel, you are my prisoner now. Czapkę to masz dojebaną, Kajtel. Modric, siła, kurka, żeś na tym ataku tutaj roz oponentów, kurka, rozjebał, nie? Sawicevic, dobra, Sawicevic, może później coś mu rozdamy. Kolejny śmieć, Felix Steiner. Słuchajcie, tak samo rozjebany, tylko najgorzej, że jest ten wieczór, ja nic nie widzę. Mam astygmatyzm, Miras ma astygmatyzm. Ale rozjebiemy ich wszystkich. Ja jestem teraz nowa siła, nowy rok, nowy ja. Każdy dostanie...
Na pizdę po prostu.
Muszę jakiegoś spota znaleźć, Miras musi spota znaleźć, żeby dobrego handgranata rozjebać na oponentów. No tak, dobrze, dobrze, snajper w ziemię strzelasz. Dobra, moment. Kurka! O. Korekta. Dobra, troszkę niżej. Kurde, nie widzę nic, tu ciemno jak... No, pieruny ogniste! Kurde, za wysoko, no. Normalnie, odpalam pepesze, gościu. Nie masz grania tam na tej górce. Dobra, plant na B, nie? Fejka robimy. Dajcie mi skrzynkę. Dobra, panowie, napierdalamy do przodu. Nie ma co tu zamulać. Dobra, y, tego, y, Walter Brunschwitz. Trzeba go jeszcze rozkurwić. Brunschwitza. Bo on się tu, on tu krąży, kurka. Camaro pięć, awans. No ja nie widzę, jak tu strzelać, tu są takie zarośla, nie? Dobra, na oślep. Walę Hellmansem. Wyżej, korekta. O pierunie, nie? Ej, normalnie granat nam w łapach wybuchł, nie? <laughs> Mirek Achtunga odpalał. <laughs> I się rozjebał. Ej, normalnie Achtung w łapie wybuchł. Jeremi mnie oślepia słoneczko. Dobra, nie zamulamy. Teraz jest na nasz czas. Zajebiste worki, ja takie kurde w zerówce miałem na kapcie. Jak mieliśmy rytmikę. I na tamburynie normalnie napierdalaliśmy. Dobra, stoją. Jeden granat, kurka i spierdalają. Nie byli w ogóle świadom tego, nie? Że jak Mirek podejdzie pod górkę. Co ty tam rzucasz, ty, gościu, chowaj to. Dobra, na midzie normalnie dostał heada przez tą, przez double doorsy. Smoke poleciał na środek i chuj. Dobra, you are my prisoner now. Bob chyba kolekcjonuje czapki. O, granaty to wezmę. <laughs> W ogóle mam żarcie, mam, dobra, dziewięć chlebów. O, Faction Eliminated, Ukrainian Insurgent Army. To jest dzień do świętowania. Czekamy jeszcze jeden dzień, żeby zregenerować ich. I ja mam plan ogólnie. Mam sprytny plan, jak za zająć tą Warszawę. To będzie grind granatami. Dobra, stoimy tutaj. Górka, ty się uspokój, ty, bo rozjebiesz fasady, ty. Stoimy tu. Wychylamy się, rzut granatem i spieprzamy. O, o to chodzi właśnie. O, ha, ha, ha. O, Mirek lubi, nie? Mamy granatów, szybka cofka po granaty.
A tam nie ma co w ogóle iść. To jest tak skonstruowana w ogóle mapa yy, tej Warszawki, że to jest yy, ten, Rzeźnikow tutaj. Rzeźniczak to jest na midzie. Przecież tu się przez te double doorsy nie da przelecieć. Gdzie jest kurka moja ten, mój staż z Diablo dwa? Gdzie jest moje skrzynie, gdzie są z granatami? Kurka! No bez kitu nie widzę moich granatów. Gdzie, gdzie jest moja skrzynia? Ej, oni w ogóle jedzą jeden bochenek na trzy dni. Ja nie muszę w ogóle iść kupować niczego. Chłopy tylko sam y, suchy, normalnie chleb wpierdalają. To jest armia prawdziwa. Dyscyplina chciałem powiedzieć, o. Dobra, ta sama taktyka. Aha. Dobra, szybki taktyczny odwrót. Wiem co robię, nie? Dobra, jeszcze kurde ten Walter, nie? Model, kurka. Dole. Świniopas. Ej, no ja to wygrinduję. No nie ma opcji w ogóle, że ta Warszawa to przytrzymała. Gniew Mirka. N K W D-owskiego, kurde, generała. Aha. Mirek snajper. Granata. Gierka. Dobra, też mają granaty, uwaga. Ekipa Helmansiarzy. Ale tu rozjebało ich, ty chyba mininukem tutaj strzelili z Czarnobyla czwartego reaktora jądrowego. Roland, proszę cię. Ej, za dużo w WoWa grają mi się K-bindy ten. Ja, ja pod jedynką charge'ować chciałem i Blade Storma od razu pod X-em używać oponentów. Ja pierdolę, ty. No tu się nie da, nie? Ja tu stoję w miejscu i co, ciągle jakiś nowy śmieć przyjeżdża. Korwetta, ty, G T R przyjechała. Ta sama górka. Trze trzeci kurka, trzeci kurka atak. Mirek jak wróci do Moskwy, to jak go ojebią tymi medalami, to chłop będzie na taczce wyjeżdżał. Dobra, walę na oślep tymi granatami tam. Ty, no mam takiego streeta, że jednego ziomka tylko trafiłem. Dobra, prisoner. No i dobra, naj, najgorzej tu Giovanni jakiś dziadzia jedzie. trzysta czterech ludzi. trzysta czterech ludzi. Maszyny Gunneru z dziewięćdziesięciu czterech. Oni wezwali chyba wszystkie kurka, wszystkie, wszystkie te, no jak to powiedzieć, wszystkie wsparcie. Ta, no i ten śmieć wjeżdża w nas. Messi. Giovanni Messi. Ataku na, na, na lewym skrzydle. Dobra, ja tu stoję, nie? Ej, to Q R, Q E naciskam. Za dużo WoWa, naprawdę. Trzeba Helmansiarnię tu chyba odpalić na tej górce, bo to ja w ogóle nie widzę innej opcji, żeby to wygrać. Tu musi dobry Helmans, kurka, świąteczny, pięciolitrowy polecieć. <laughs> To musi być przyozdobienie jajek chyba, nie? Ściągnięcie skorupki. Oho, no proszę cię, takim granatem chcesz Mirka położyć? Się dobrze czujesz? Dobra, no tym to już położysz, nie? Dobra, muszę na ślepo. Kurka, nic nie trafiłem. Ale spokojnie, bo jeszcze jest tu od chuja tych granatów. No!
Kilka!
Dobra, lepszy teren się wylosował, mi tak mi się wydaje. Ale Mirek jest na hita, trzeba kurka Gary move out robić troszkę. Ale tu chociaż widzę, jak będą biegli, że móc Hellmansa im y, sprawiedliwość wyznaczyć. O, kurka, dobra, próbuję.
Za wysoko, troszkę wyżej. Dobra, chuj, nie wyżej tam. Dobra, no nie, Messiego trzeba pokonać, tu nie ma w ogóle innej opcji. Jak Messiego nie pokonamy, to jest chyba final, final boss, mi się wydaje, Messi. A, szybka podmianka tych Hellmansów pięciolitrowych. Ja tu nic nie widzę. Te boty się napieprzają między sobą, a ja nic nie widzę. Dobra, easy. Urszti. A, zrobiłem taką taktykę, że podejdziemy pod górkę. Czy ono tylko tylu typa wylosowało? To jak mamy na dwustu typa się napieprzać? Jak to nam pod ten... <laughs> Podstawową jedenastkę tylko wylosowało. Ale najgorsze, że odszedłem od mojego tego, Stasza z Diablo dwa i nie mam dostępu do granatów. Dobra, biegniemy. Ej, skąd oni strzelają? To się ja nie widzę tu ich w ogóle. Co to jest, czterdzieści do jednego tutaj się zrobiło? Dobra, mały fallback trzeba zrobić. No i ten pies by mógł nam pomógł. Ty mnie gonisz trzydziestu typa, mnie gonisz ty? Kurde, nie pojebało ci się? Nie pomyliłeś odwagi z odważnikiem? Dobra, trzecia próba. A nie wiem, tu chyba i zostało tylko z osiemdziesięciu typa. Mi się wydaje, że to jest do porobienia. Dobra, biegniemy szybko, za osłonę. Dobra, to pobiegliśmy. Kurde, no nawet nie dadzą mi rzucić Hellmansem. Dobra, biegniemy. Jak ten na D-Dayu otworzyły się te. Łódka się otworzyła. Dobra, trafiliśmy w sam środek. Ale tu ile mord stoi, ty! Dobra, wycofka szybka. Ile? dwudziestu czterech tylko? dziesięciu typa tu zostało. Dobra, musimy spieprzyć, bo ten psychol tu jedzie, kurde. Nie! Dobra, ja to zdobędę. Tak, no ciekawe jak ja, jak Mirek dostał. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kurwa. Tu, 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 tu. No, no co jest? No nie mogę trafić. Ale jestem śmieciem też. Ja pierdolę, rozjebali wszystkich. To round two. Fight! Round four. Fight! Ja takiego kapcia dostałem, nie? Ja pierdolę. Dobra, trzydziestu dwóch zginęło od jednego nejda. Co teraz trzeba zrobić? Teraz trzeba stąd spierdolić na dół, że ten psychol się odjebał. Zajebiemy tu kampa. Dobra, kolejny punkt w leadership. Sprawdźmy szybko inwentory. Dobra, cztery bochenki chleba, to jeszcze z miesiąc wytrzymają <laughs> na czterech bochenkach, zamrozi się. Szybko tak, camp, wait here for some time. Dobra, jedziemy tam. Robimy to. A nasza szansa to jest pięćdziesięciu typa tylko.
Dobra, runda, nie wiem, piętnasta chyba. Kozak. Dobra, zostało tylko trzydziestu dziewięciu typa. Warsaw City at War. tysiąc trzysta za Heinricha? Czy ty jesteś jebnięty na głowę? O kurka. Nie, no tu pięćset typa przyjechało. To Roland by musiał czapkę zdjąć, żeby to wygrać. Dobra, poczekajmy tu dwa dni. Miejmy nadzieję tylko, że ta horda, co tam przyjechała, to nie dostarczyła żołnierzy do Warszawy. Dobra, ty jesteś pierdolnięty, co ty bida robisz o sto denarów, ty? A, party has nothing to eat. Kurde, trzeba coś kupić do eat. Dobra, bo czuję, jak ładuje się we mnie niesamowita, bo nie mogę przekraść się do jebanego Krakowa, żeby kupić żarcie moich psycholi.
Kurwa nie.
Więc będę musiał się totalnie cofnąć stąd, nie? Ja jebie po prostu. Gdzie aż? Nie wiem, no Wilna, że kupić parę bochenków chleba, nie? Bo ci nie ma, pierdolę. Dobra, nieważne. Dobra, jeden na jeden, <laughs> rozjebałem ich, nie? Pierdolę, aż mi się ciepło zrobiło. Dawaj ten chleb tu, gościu. Normalnie smoke wpisz, smoke to będzie kurde weed every day. <laughs> Mirek, strażnik Teksasu, normalnie. <laughs> To mi się podoba, normalnie. Mirek też, strażnik Teksasu. W tawernie w Warszawie, normalnie American National Guard. Dobra, dobra. Rachot chce dostać na pizdę. Najgorsze jest to, że oni... Mirek, strażnik Teksasu. Jak to leciało to? <laughs> Jak to leciało? Mirek Norris. <laughs> Jedzie.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right.
W filmie Strażnik Teksasu.
'Cause the eyes of the ranger are upon you.
W pozostałych rolach.
W pozostałych rolach.
Any wrong you do, he's gonna see.
Miłosławicz.
When you're in Texas, look behind you.
Modric.
'Cause that's where the ranger's gonna be.
Jeremi. W pozostałych rolach. Chłop normalnie wyciągnął giry na swoim. Nie? Dobra. Zostało tu tylko trzydziestu dziewięciu ludzi, nie? I strażnik Teksasu w roli Mirka. Strażnik Warszawy to będzie. A panowie, no musimy to zająć w, tym, w tej turze. Dobra, to się musi udać. To po prostu jest tylko trzydziestu dziewięciu typa. Dalej, panowie. No step back, bo jak się cofniecie, to czeka na was kurka cała zgrzewka Hellmansa. <laughs> Mirek w roli głównej. <laughs> Strażnik Teksasu, nie? On kurka poobserwuje Teksas twojej matuli. <laughs> Ja jebie. Dobra. Jednym shotem, nie? Tam jeszcze śmiecie stoją. Dobra, dalej panowie, kurka. Jest szansa. Dobra, zrobiliśmy to, nie? Warszawa, wa-, Warszawa walcz. Kurka, strażnik Mirek. Po takim czasie. Bosak. Bosjak, co to jest ty chłop, ty? Co on może awansować? Bierzemy ich normalnie. Medic Soldier. Ej, ogólnie kurka wszystkich zatrudnimy sobie. Ej, to mamy dostać. Jak tego nie dostaniemy, to mnie kurka krew jasna zaleje. Warsaw City at War. Ty, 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 ty.